Jesteśmy na miejscu. osiemnaście otworów trzymetrowych. Na tym polu do tamtej dolinki i na tym następnym aż tam pod tamte krzaczory. Podwiercę trochę, zobaczymy, co wyjdzie. Jesteśmy przy otworze numer dwa. Tam już jedyneczkę odwierciłem w najniższej partii dzisiejszych badań. Tam na wzniesieniu będziemy kończyć. No i od góry mamy czterdzieści centymetrów warstwa orna, piasek drobny plus pylasty. Poniżej troszeczkę przechodzi już w piasek średni na granicy tutaj z gliną pylastą na jeden wałeczek twardoplastyczną. W porównaniu do otworu numer jeden to ta glina zaczyna się już na sześćdziesięciu centymetrach tam. No i warstwa tego piasku, gleby też była dużo mniej miąższa. No kończąc dzisiejsze badania, obstawiam, że tak jak tam jest wyrobisko piasku, więc i tam będzie pewnie sam piasek. No ale zobaczymy, jak zawiercimy. Jedziemy głębiej. I tak, pierwszy metr w dół idziemy. Na metr czterdzieści już nam się glina pylasta kończy. Przechodzimy w piasek drobny i on tutaj w spągu jest nawodniony. I poniżej metr siedemdziesiąt do dwóch mamy też glinę pylastą zwięzłą, ale już yy, bardziej wilgotną na trzy wałeczki. Yy, W odróżnieniu od jedynki tam, yy, te przewarstwienie piaskiem tutaj jest yy, znacznej już miąższości, tam występowało tylko jako kilkucentymetrowe przewarstwienia yy, w tych glinach, które praktycznie się stykały. I pomiędzy trzeci, znaczy między drugim a trzecim metrem kontynuacja gliny pylastej zwięzłej, przewarstwionej tutaj piaskiem drobnym, nawodnionym. Miejscami bardzo drobne warstewki. No, wygląda to różnie, ale wszędzie jednolicie wychodzą trzy. Także stan twardoplastyczny. W jedynce od dwa dwadzieścia w dół były już gliny pylaste, a na pięć wałeczków. Tego tutaj nie mamy. Tak przedstawia nam się rozkład punktów. Przed chwilą byliśmy w dwójeczce. Potem jeszcze pokażę, co tam wyszło dużo wyżej w otworze numer piętnaście. Ogólnie obszar ten tutaj jest obszarem dawnego zastoiska. Widać tutaj glinianki powojenne eksploatowały te właśnie gliny pylaste, które zostały nawiercone w tym obszarze. I tylko w tym obszarze, bo tam potem nigdzie wszędzie ich nie było. Jako ciekawostka to tutaj występowały w okolicy liczne cegielnie i one dostarczały materiał budulcowy do twierdzy Modlin.
Zobaczymy dalej, co mamy. Teraz znajdujemy się przy otworze numer piętnaście. To jest rzędna jakieś pięć metrów wyżej w stosunku do e, otworu numer dwa. No i od góry gleba piaszczysta, wilgotna, potem piasek drobny plus piasek średni, e, mało wilgotny, poniżej piasek gliniasty na jedną kuleczkę twardoplastyczny do pierwszego metra. Pomiędzy pierwszym a drugim metrem mamy przejście w kolejną warstwę geotechniczną i to też jest piasek gliniasty, ale w stanie półzwartym, dużo mniej wilgotny. No i opory stawia takie, że świder po prostu staje dęba. I między drugim a trzecim metrem te półzwarte piaski gliniaste nam się kontynuują.
Dzisiejsze badania wykonane były pod fotowoltaikę. Tutaj ma cały ten obszar być pokryty panelami. No ogólnie nie ma żadnych przeciwwskazań, jedynie w samym tym narożniku te gliny pylaste wykazywały pięć wałeczków, to jeszcze przy, przy tym, przy tej spoistości jest to stan twardo-plastyczny, ale dobrze byłoby samo tutaj naroże w tym miejscu jeszcze sprawdzić dokładnie. Otwór miał po trzy metry, nigdzie nawet z tych przewarstwień w glinach pylastych nie pokazała nam się woda. I czy to farma, czy tu nawet ktoś by chciał stawiać budynek, już nie pomijając ten fakt, że to tylko trzymetrowe otwory, wszędzie są tutaj warunki proste.